Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem z Kapsel2. Czekaj. No też się przywitaj.
Wszystkim.
No witam, witam. On też nagrywa Minecrafta, więc jeśli spodoba wam się jego zachowanie, to możecie wbić do niego, albo będzie przyjemny, to zapraszam bardzo serdecznie. Będzie jakaś karta albo coś w tym stylu. Dobra, ja będę bronił łóżka.
Zapraszam, zapraszam.
I gramy bez żelaz, bez tylko żelazo challenge, Boże, już mi się myli na początku. Bardzo mądrze. Dobrze, jesteśmy w żółtych z tego, co widzę. Możesz się pochwalić, od jakiego czasu nagrywasz na YouTubie.
2 miesięcy.
I jesteś już popularnym YouTuberem?
Nie.
Jak to nie?
Jestem taki. Nie wiem, jeszcze tak się
A jaki jest twój cel subskrypcji?
1K subów do 20 lipca, czyli do moich urodzin.
A ile dziennie zdobywasz?
Tak sobie postanowiłem, że... Nie wiem, raz był nawet rekord, że 60 subów.
No to spoko, spoko.
No ale tak to myślę, że 10 teraz.
Aha, ok.
Trudniej wbijają subiki, ale tak to nie robię teraz tak często filmików, nie mam czasu. Mam słaby internet.
Aha, okej.
I jeszcze mam remonty w domu, więc teraz o wiele mniej czasu nagrywam, ale dzisiaj już nagrałem 3 filmiki, więc znaczy ten będzie trzeci.
Aha, spoko. Jeden z Sevenem był nagrany?
To
A na jego kanał czy na twój?
na mój na jego będzie w piątek.
Aha, ok. Aha, no to na pewno obejrzę ze Flyblocka, tam gdzie mam chat moda, moi drodzy. Zapraszam, też można na ten film wejść. Zapraszam was.
Właśnie. Masz chat moda, ja cię szukałem w youtuberach na Facebook.
No ja mam chat moda, ale youtuberem też jestem.
Nie mogłem cię znaleźć.
Poza tym.
No wiem właśnie. Ja ostatnio tylko nie wiem, że ty jesteś chat modem tam.
A tam grasz dosyć regularnie, czy rzadko, tak? Na tym serwerze.
Mam 11 godzin.
Boże, już to kupiłem. No to masz ja mam 15 chyba bodajże, albo 4. No nie, 20.
Więc nie wiem, czy tak regularnie. Czy mój brat ma... Nie, no, znaczy taki brat, trochę kolega, ma już 30 godzin, więc
To nieźle, nieźle.
około. Gra cały czas.
Spoko. Dobra, trzeba by było rozwalić różowych. W sumie to jest cel.
Właśnie biję się z Aką cały czas.
Pozdrawiam wszystkich, którzy byli na live'ie w środę. Nie wiem, kiedy ten film oglądacie, pewnie w piątek.
Zrobiłeś mnie.
Czemu?
Bo byłem na twoim live'ie.
Kiedy?
Nie pozdro.
Nic nie napisałeś.
Ale nie, ja nie piszę, nie napisałem. Byłem, po prostu nie napisałem.
Aha, dobrze. Dobrze. Cieszę się, że byłeś. Dobra, klepa z tym gościem, normalnie wygrywam zaraz. No nie, no przegrałem. I przyjęli mnie do takiego turnieju youtuberów w ogóle, co bierze xheaven.pl, Unreal League.
Dobra, ja zniszczyłem. Gdzie? Gdzie to jest?
Taki youtuberów Draybon będzie robił, komentował w znaczeniu. Taki youtuber.
Też chcę. Jak to oglądasz, zaproś mnie.
Co?
Ktoś tam. Ktoś to ogląda, który to organizuje, może mnie zaprosić.
To możesz podanie na specjalnej stronie złożyć.
Na czym polega?
A ty już padłeś, czy jeszcze żyjesz?
A, ja padnąć.
No to dawaj, klepa Minecraft rób oczywiście. Dawaj, dawaj. O, widzę, no niestety teraz już padłeś. Lecimy na kolejną arenę.
Czy... A gdzie jest to podanie? Się składa?
No to na stronie będziesz miał dział podania i tam sobie złożysz podanie i będziesz miał, nie?
Wiem, ale na jakiej stronie?
No to ci dam na PW na Discordzie taką piękną stronę i będziesz mógł złożyć podanie.
No i to rozumiem.
No widzisz, też się cieszę.
Na czym polega konkurs? Czy no,
No na tym, że youtuberzy się klepią w Bedwarsy. No.
czy z nim wygram?
No <laughs> zobaczymy. No to taki pros jesteś? Takim prosem jesteś?
No normalnie.
Aha, no.
Normalnie.
Ja przegram, bo ja tu jestem noob Minecraft 1500 100 900 oczywiście.
No. To mam, ja to mam tam 50 IQ. Wiesz.
A to dużo?
Nie wygram.
A to dużo 50 IQ?
No. Na moją głowę to tak.
Czyli czasem masz mniej?
No czasami mam, znaczy w szkole mam 0, a w grze to mam wykracza za skalę 1000, co nie?
No tak, no na pewno.
Wiesz, o co chodzi.
Na pewno. No pokaż, jaki jesteś wybitna jednostka, klepa Minecraft i te sprawy.
Więc
Więc no pokaż.
chodź, poczekaj.
No idę. Jesteśmy w żółtych, chyba w poprzedniej też byliśmy.
Widzisz to? Zobacz, spróbuję Grizzly.
No pokaż, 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 jaki jesteś koks. Patrzcie, jak ładnie się buduje, ja nie umiem takich rzeczy, no.
A nie, mój rekord to 50 kratek było, teraz mi nie weszło.
Widzowie mi piszą, że mam się nauczyć, ale ja noob jestem i się nie nauczyłem na razie.
Ja to zawsze tak, to wiesz...
O, ale klepa Minecraft nawet poszła. Znalazł, ostrzegam, że mam pingu trochę. Aha. Dobrze. A jaki masz tutaj level na serwerze derpmc.pl?
Okej. 55.
No to nieźle, nieźle. A masz MVP++, żeby robić klateczki z widzami i inne prywatne giereczki?
To ty. Mam, specjalnie kupiłem dla widzów.
Aha.
Kupiłem z 3 tygodnie temu i idą. I to
A na ile masz jeszcze?
ja mam na zawsze.
MVP++ masz na zawsze?
No.
To ile to takie coś kosztuje?
Zieloni są? <laughs> Nie wiem, 300.
Boż. Boż.
Boli portfel, co nie?
No rozwalają!
Ej, bo to jest u góry. Dobra.
Rozwalają. Dobra, klepa. Klepa Minecraft musi być.
Oni są jakby tu u góry.
No ale tu drudzy są jeszcze, no i padłem. Ale całe szczęście nie rozwalili beda.
To ja już tutaj zabiłem.
Tu idą z drugiej strony, plecy ma. Dobra, ja się tych sklepię, a ty tamtych. O, oczywiście nietoperki poszły, bogacze. Z nietoperkami mnie tu.
<laughs> Bogaci.
No ja nawet patyka nie mam. Oni mają nietoperki, patyki. Tutaj sami królowie, szejkowie z Arabii tutaj grają.
Jak wbijecie na mój kanał, zostawicie subika, to kupię patyka złodziejowi.
O, dobra, to bijać, to polecam. W takim razie. Więc jeśli chcecie lepsze filmy, co?
Kupię naprawdę. Kupię serio. Spadłem.
O nie.
Dobra, cofam to od 1000 IQ powyżej. No i zniszczyli.
Straciliśmy znowu łóżko drugi raz.
To wiesz, to są takie fokusy.
Tak, bo widzą takie popularne gwiazdy serwera DerpMC tu grają, to trzeba Focus Minecraft robić, nie?
Właśnie.
Oczywiście.
Tak. Czy się spawner zlagował? A już
Dobra, klepa Minecraft normalnie i tyle.
Jak to ogląda jakiś administracja serwera DerpMC, że nam dać minity już.
O, dobra, dzięki.
No właśnie.
Szkoda, że nie widziałeś, wybił mi moją głowę i cię ze mną sojusza.
Dobrze, będziemy patrzeć, jak ty pięknie tutaj grasz. Żółty graczu. Zobaczymy. Tamci mają łóżko niebiescy, ten co mnie sklepał z niebieskich. Tutaj mają troszkę szkła. Jaką taktykę będziesz stosował?
Dobra. Oj.
Zostajesz w bazie, czy się klepiesz?
Jak lepiej ich, tyle powiem.
Mhm. Dobra, rozwalaj.
Ej.
A ja sobie uświadomiłem, że ja jestem bardzo mądry, bo chyba kupiłem parę rzeczy za złoto. Jeśli tak, to widzowie napiszcie w komentarzu, jeśli się pomyliłem. Ale może nie, w sumie nie wiem. Napiszcie.
No ja chyba budki tylko.
No zawsze coś. Dobra, dawaj, sklep go. Pięknie, pięknie. Pięknie, gratuluję. A jaki masz mikrofon?
Ej. Ja zbieram na jakieś słuchawkę, ale zbieram na donate mikrofon.
Na jaki? Jaki byś chciał?
To był mikrofon, to był chyba Novox C1.
Novox NC1?
Coś takiego.
No to ja taki mam, polecam. Polecam, polecam.
<laughs>
Dobra, no sklepany jesteś, czy jeszcze nie? No żyjesz, no co ty robisz tu?
Mówię, że ja w sklepie tych youtuberów.
No tak, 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 no dawaj, dawaj.
Tylko jak to oglądacie, weźcie nietoperki wyłącz.
No właśnie, jak to oglądaliście, to wyłączajcie nietoperki, żeby tu super Jupiterki wygrywały wszystkie areneczki.
Tak?
Polecam.
O, zrymowany się.
No właśnie, kubodziej Rym Master 100%. No niestety Filip.pl nie ma już live.
Będzie tak. Jak będziecie grać youtuberzy na tym turnieju, na nietoperki, to was wyśmieję. Tyle powiem.
Chyba nie będzie można nietoperków mieć, nie wiem.
Patyk jest,
Nie wiem, zobaczymy.
czy jak będą kwalifikowane, jakby to powiedzieć, patyki teleportacji. Ale zobacz, on takie na awka.
Nie wiem, na jakim serwerze to będzie w ogóle.
Awka. No, mówiłem.
Dawaj.
Pozdrawiam niebieskiego.
O, no niestety. Dobrze, no to mamy 10 minut, a jako że dobry materiał trwa co najmniej 10 minut, to się w tym momencie pożegnamy. No nie wiem, możesz się jakoś pożegnać. Zapraszam do pożegnania się.
No to zapraszam na mój kanał. Tak jak <laughs> mówiłem, jak będą subiki, no to będzie miał kubodziej patyka, kupię mu. No i zostawcie mu też subika. Też na moim kanale będzie z nim.
No właśnie, zapraszam. A ja się z wami żegnam. Miłego dzionka. Cześć.